Witajcie moi kochani, witajcie kochane wagi. Dzisiaj przygotowywuję dla Was specjalne, bardzo aktualne czytanie dla znaku wagi, zatytułowane Co dalej? Miłość, karma, pieniądze, przełomy. Także słuchajcie, drogie wagi, będziemy zaglądać w najważniejsze energie, które właśnie teraz wpływają na nasze życie. Także sprawdzimy, co dzieje się w miłości, jakie karmiczne lekcje przynosi wszechświat, co się dzieje w finansach i karierze oraz przede wszystkim, jakich przełomów możecie się spodziewać w najbliższym czasie. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, dopasujcie przesłania intuicyjnie do siebie. Jeśli coś nie rezonuje, zostawcie to dla kogoś innego, a jeżeli czujecie, że to właśnie o Was, to serdecznie Was zapraszam do głębszego wsłuchania się w karty. Także przechodzimy, kochani, do czytania. <clears throat> Tarot jest potasowany, ale ja chcę taką kartę ogólną wyciągnąć dla nas również z kart Lenormand. Mamy księżyc. Księżyc w kartach Lenormand ma troszeczkę inne znaczenie niż w tarocie. Bo zaraz wszystko opowiem. Dobra, kochani. Karta spod spodu talii, Królowa Mieczy. Przesunijmy sobie tutaj te karty. Drogie wagi, kochane. Słuchajcie, mamy kartę przewodnią, kartę z Lenormand, z kart Lenormand Księżyc. Słuchajcie, waszym głównym motywem energetycznym w tym momencie jest ten księżyc, który w kartach Lenormand symbolizuje emocjonalność, intuicję, ukryte procesy. To jest również karta prestiżu, sukcesu, ale też pewnego rodzaju wahania nastroju i takie podświadome procesy, które teraz najmocniej oddziałują na Twoje życie. Jesteście w momencie głębokiego przepracowywania emocji, wrażliwości, marzeń i oczekiwań wobec siebie i innych. Bardzo wiele rzeczy dojrzewa w cieniu i jeszcze jest niewidoczne dla Ciebie i dla otoczenia. Także to jest mniej więcej przesłanie tej karty. Słuchajcie, kochani, ogólna energia na ten moment i mamy przepiękną kartę Asa Pucharów. Także wagi, w centrum Waszej energii pojawia się ogromny potencjał emocjonalnego odrodzenia i uzdrowienia. As Pucharów to jest karta nowych początków serca. Także możecie teraz doświadczać głębokich emocji, przebudzenia uczuć, jakiejś większej wrażliwości na siebie i na innych. I to jest również moment, w którym Wszechświat zaprasza Was do tego, abyście wagi otworzyły serce, czy to w miłości, czy to w przyjaźni, czy to w odnalezieniu swojej pasji. Dla wielu wag może to oznaczać szansę na nowe relacje albo po prostu odnowienie tych istniejących. Ale też to jest początek ważnych decyzji, które będą budowane na takim głębszym poziomie emocji. Słuchajcie, obecna sytuacja uczuciowa, miłość. I mamy kartę mocy. W Waszym życiu uczuciowym widać teraz wewnętrzną siłę, odwagę i taką ogromną dojrzałość emocjonalną. Moc mówi, że nawet jeśli były trudne momenty w Waszym życiu, Wy, wagi, nauczyłyście się kontrolować emocje, równoważyć je, działać z empatią, ale też z mądrymi granicami. To jest również taki sygnał, że w relacjach obecnie będzie dominować taka spokojna, stabilna energia, która będzie Wam dawała poczucie większego panowania nad sytuacją. Jakie są największe wyzwania i blokady, jeżeli chodzi o miłość? I mamy tutaj cztery buławy odwrócone. I tutaj mi się pojawia wskazówka, że waszym wyzwaniem może było poczucie braku stabilności. Albo nadal jest, jeżeli chodzi o wasze relacje, czy to emocjonalne, czy to życiowej, w relacjach emocjonalnych albo życiowych. Tutaj było brak stabilności i to było wasze największe wyzwanie. Cztery buławy odwrócone tutaj pokazują, że możecie mieć w sobie taki pewien lęk przed budowaniem domu, osiedleniem się, zaufaniem na dłuższą metę. I ja tutaj widzę, że wagi możecie nie czuć się jeszcze do końca bezpiecznie, by komuś całkowicie zaufać, albo druga strona nie daje wam jeszcze takiej pełnej pewności, co jeżeli chodzi o życie uczuciowe, związkowe i tak dalej.
Jaki jest potencjalny rozwój i co się zmieni? I mamy tutaj 5 pucharów odwrócone. I tutaj widać bardzo taką piękną transformację wagi. Ja tutaj widzę Was, Wy wychodzicie z żalu, Wy wychodzicie z rozczarowania i Wy wychodzicie z przeszłości. 5 pucharów odwrócone tutaj wskazuje, że przed Wami jest proces uzdrawiania dawnych ran i otwarcie się na nowe szanse. Także możecie ostatecznie teraz, może w najbliższym czasie, zależy kiedy oglądacie to nagranie, ale możecie ostatecznie zamknąć rozdziały, które dotąd Was bardzo bolały i wreszcie skierować uwagę na to, co dobre i co wartościowe. Przyszłość, jeżeli chodzi o związki, ja tutaj widzę, że zaczyna się stabilizować, ale wymaga jeszcze wewnętrznej zgody na to, żeby puścić kontrolę i ten żal. Słuchajcie, karma. Jaka jest lekcja na teraz? I mamy paśka denarów. Także waszą lekcją karmiczną na teraz jest uczenie się budowania od podstaw. Nie wiem dlaczego. Paź denarów mówi o nauce cierpliwości, systematyczności i gotowości na inwestowanie w siebie i relacje w sposób mądry, w sposób przemyślany i taki długofalowy. To jest również nauka odpowiedzialności za własne decyzje i rozwój umiejętności oraz w ogóle pracy nad poczuciem własnej wartości. To jest wasza lekcja. Słuchajcie, tu jest ciekawie, bo mamy tutaj karty na to, co zostawić za sobą. I co macie zostawić za sobą? Macie zostawić za sobą Królową Pucharów. Także o czym mówi Królowa Pucharów? Ona pokazuje, że to jest czas, żeby zakończyć schematy nadmiernej emocjonalności, nadmiernego poświęcania się, czy po prostu tłumienia własnych potrzeb dla innych. Z tym czas już skończyć wagi, a mi się wydaje, że wy jesteście bardzo winne, jeżeli chodzi o ten temat. Wasza wrażliwość jest piękna, ale nie może oznaczać rezygnacji z własnych granic. Także lekcja tu jest taka, wagi, żeby dawać serce, ale z tą naszą równowagą i zdrową troską również o siebie. Także to jest taka lekcja dla Was. To jest co macie zostawić za sobą. Słuchajcie, wagi, jeżeli chodzi o finanse i karierę, obecna energia, i tutaj jest szokujące, bo powiem Wam, jestem bardzo szokowana, te karty, to jest moja sytuacja, a też jestem wagą. Słuchajcie, dla każdego będzie coś innego, ale dla mnie ta wieża mówi dużo. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sferę zawodową, widzimy tutaj bardzo dużą zmianę. To dla niektórych wag może być nawet wręcz radykalny jakiś przełom w waszym życiu.
Ta wieża pokazuje kryzys, który już nastąpił lub właśnie się rozwija. To może być zwolnienie, to może być reorganizacja firmy, to może być zmiana planów zawodowych i tu jest zdecydowanie koniec jakiegoś etapu. I to jeżeli chodzi o wasze finanse, o waszą karierę. Także ja nie wiem, czy ja przekładam moje energię, no zdecydowanie w jakiś sposób tak, ale tu zdecydowanie w tych <laughs> kartach jest moja energia. Słuchajcie, dla niektórych wag może Wam się wydawać, że grunt usuwa się spod nóg, ale pamiętajcie, że wieża zawsze burzy to, co było nietrwałe, żeby zrobić miejsce na coś lepszego, na coś nowego. Słuchajcie, i tutaj mamy też również ciekawe, mamy, jeżeli chodzi o finanse i karierę, najważniejszy krok naprzód, mamy trzy puchary. Także waszym antidotum na zawodowe zawirowania będzie wsparcie ludzi, sieci kontaktów i współpraca z innymi. I te trzy puchary mówią o tym, pokazują, że warto zwrócić się o pomoc, nie zamykać się w samotnych rozmyślaniach, bo możecie otrzymać propozycję współpracy, ofertę pracy przez znajomości. Także ważny jakiś kontakt. Jakiś kontakt, który otworzy Wam nowe możliwości, jeżeli chodzi o Waszą pracę i finanse. I słuchajcie, przechodzimy do karty przełomu, czyli jaka to jest najważniejsza zmiana, jaka to jest najważniejsza transformacja i mamy piękną kartę umiarkowanie. I ta karta umiarkowanie zapowiada, że w Waszym życiu tutaj powróci harmonia, powróci równowaga. Po burzach finansowych, zawodowych i emocjonalnych zaczynacie wchodzić na taki stabilny, spokojniejszy tor. I to będzie czas powolnego uzdrawiania, łączenia w sobie różnych sfer życia w sposób taki bardziej świadomy, w sposób bardziej spokojny i macie szansę na wielką, powiem Wam, wielką równowagę wewnętrzną, ten spokój. Bo umiarkowanie to jest taka fajna karta, nikt nie zwraca za bardzo uwagi na tą kartę, ale ta karta to ona przynosi bardzo duże, tak jak ja to odbieram, tak jak ja czytam tą kartę, poczucie satysfakcji, że znajdujemy ten wewnętrzny spokój. To jest taki stan medytacji, gdzie wszystko, że po prostu siedzimy w domu, jemy, nie wiem, śniadanie i się uśmiechamy sami do siebie, bo bardzo czujemy się dobrze we własnej skórze i czujemy ten spokój nas przepełnia, ta radość i spokój nas przepełnia. Także piękna karta, <clears throat> jeżeli chodzi o przełom i najważniejszą zmianę, znajdziemy wagi ten spokój i tą wewnętrzną równowagę, którą szukamy cały czas. Słuchajcie, w tle całego procesu tu jest wasza mądrość i wasza logika i wasze doświadczenie. Królowa Mieczy to wy, wagi, silniejsze, bardziej świadome swoich potrzeb, już nie takie naiwne, ale nadal otwarte na prawdziwe uczucia. Wagi, umiecie analizować, widzicie rzeczywistość bez iluzji, ale też nie boicie się nowych szans. I to jest bardzo dojrzała energia tej Królowej Mieczy. Słuchajcie, Wagi, podsumowując to czytanie, Wy wchodzicie w etap takiego potężnego uzdrawiania emocji. Tu dla niektórych wag to jest duża transformacja zawodowa i wyciąganie wniosków z przeszłości. Słuchajcie, wagi, dla niektórych z Was pewne drzwi się zamknęły i to mi się wydaje, że to jest głównie finanse, praca. Ale ten wszechświat otwiera Wam nowe możliwości, bo nie dość, że mamy asa pucharów, to mamy pazia denarów i do tego mamy umiarkowanie. Miłość tutaj w Waszym życiu, ta miłość stabilizuje się po oczyszczeniu z dawnych żalów, a Twoja mądrość, wago, królowa mieczy, będzie kluczem do podejmowania dobrych decyzji. Także takie karty, Wagusie, dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, komentujcie, szerujcie i życzę Wam, no nie wiem, wspaniałego tygodnia, chociaż to czytanie, Wam powiem, jest bezczasowe, także kiedy obejrzycie, będzie wtedy powinniście obejrzeć. Także tak to zostawiam to czytanie. Pozdrawiam Was, kochani, i do następnego razu. Oczywiście nie zostawię Was, będziemy mieć czytania tygodniowe, ale to w czwartki. Czytania tygodniowe w czwartki dla wag. A tak zapraszam do oglądania tarota codziennego oraz innych czytań, które będę postowała w przeciągu tygodnia. Pozdrawiam Was, Wagusie, trzymajcie się. Buziaki, pa, pa.